No, myślę, że nie należy się obawiać urologa ani wizyty u urologa. Trzeba pamiętać, że to jest niestety choroba cywilizacyjna już w zasadzie, że rak gruczołu krokowego powoli wychodzi na pierwsze miejsce wśród nowotworów u mężczyzn, szczególnie w szóstej, siódmej dekadzie życia, a więc w dekadzie, w której jeszcze zachowujemy aktywność zarówno fizyczną, jak i społeczną. I trzeba pamiętać, że początkowe stadia tej choroby, a więc te, które można wyleczyć, naprawdę można wyleczyć, są najczęściej bezobjawowe. A więc jeżeli się nie zbadamy, jeżeli nie będziemy profilaktycznie kontrolować swojego stanu zdrowia, to trudniej będzie rozpoznać to schorzenie w stadium, które nie daje objawów. Zalecam.